W tym odcinku przez następne dziewięćdziesiąt dziewięć nocy będę uwięziony oto w tej jaskini. Ale żeby w niej przeżyć i przetrwać, będę musiał używać pewnych glitchów, o których się dowiecie właśnie w tym odcinku. A czy mi się uda przetrwać te dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie w tej jaskini? Oglądajcie odcinek do końca, żeby się dowiedzieć. Zostawcie jeszcze subskrypcję oraz łapeczkę w górę, a my zaczynamy. W takim razie zaczynamy i widzę, w dzisiejszym odcinku zrobimy dosłownie bazę wokół jaskini. Zamiast wokół ogniska zrobimy wokół tej jaskini z dzieckiem. I żeby w ogóle tam przeżyć w tej jaskini, widzowie, będziemy musieli robić kilka rzeczy. Mianowicie będziemy musieli się albo zbugować w środku tego, tej jakby jaskini, albo będziemy musieli się zbugować w drzewie obok tej jaskini. Dlatego co my teraz szybciutko, widzowie, robimy, to oczywiście póki co na ten moment rąbiemy drzewo. No, zobaczcie, mamy już tutaj level trzeci, ja tutaj drewno już sobie tutaj włożę i spróbujemy stworzyć mapę. Dobra, możemy stworzyć mapę, oczywiście stawiamy. Otwórzmy sobie tą tutaj skrzyneczkę, uwaga, co z niej dostaniemy? Z tej czerwonej skrzynki, widzowie, uwaga, jak myślicie, co dostanę? O, o rewolwer, może być w sumie, mimo że mamy, no, klasę cyborga, ale dobra. Mamy tutaj bolty, zbieramy je. Tutaj mamy wilka, możemy go zabić, bierzemy jedzenie, czekajcie, bo tutaj już mnie coś bije znowu. Dobra, mamy kolejną skrzynkę, otwórzmy sobie tą skrzyneczkę, widzowie, dostaniemy co dokładnie? Okej, bandaż, może się przyda, przyda się na pewno przyda bandaż. Mamy już chyba level trzeci e, ogniska, widzowie. Jeszcze sobie tutaj wyjdziemy i zobaczcie, tam jest ta jaskinia. Więc w tej jaskini, widzowie, zrobimy właśnie oto tą bazę. Zamiast przy ognisku zrobimy tutaj normalnie bazę. Także ja tutaj szybciutko tych wilków się wszystkich pozbędę. Dobra, no z laserkana to będzie dosyć szybko. Dobra, i mamy klucz, widzowie. I właśnie oto właśnie w tym miejscu będziemy robili naszą bazę. Będziemy ją tworzyć. Bierzemy oczywiście Bobasa i właśnie, widzowie, musimy jak najwięcej dzieci ogarnąć, żeby szybko dni nam leciały, nie? Żeby te dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, właśnie ten challenge w tym odcinku, jak najszybciej te dni leciały, żebyśmy jak najwięcej mieli szans, żeby po prostu skończyć ten challenge, bo jak się wywalimy czy coś, no to po prostu się nie uda i będzie koniec.
Jeżeli chcesz dostawać powiadomienia, jakie jajka czy jakie rośliny są aktualnie w sklepie, to wbijaj na naszego Discorda, linka masz w opisie. Możesz sobie wybrać na przykład Sugar Apple czy Book Egga tutaj na dole, czy Mythical Egga i jak to będzie w sklepie, to dostaniesz powiadomienie już na naszym Discordzie, link w opisie, wbijaj.
O, mamy Spira, to się na pewno przyda, bierzemy ten karnister oczywiście, widzowie. Mamy też ammo do rewolwera, które nam się na bank przyda. Mamy tam tradera, także skorzystajmy z tego tradera, potrzebuje on topę królika. O, zobaczcie, Bacon Hair już tam przyniósł, także dobra. Bierzemy, widzowie, tutaj topę królika, bierzemy oczywiście Goodsaka, bo to się nam na pewno przyda, widzowie. I teraz potrzebujemy Wolf Peta, no gdzieś to jest do zdobycia, czekajcie, musimy wilka znaleźć. O, mamy Old Flame Toola, więc bierzemy go i będziemy mogli też oswoić pety, to na pewno zrobimy. O, dobra, mamy Wolf Peta, bierzemy go, idziemy szybko do tradera. Ja mam nadzieję, że on tam jeszcze jest w ogóle. Dobra, jeszcze jest, szybko, żebyśmy to zrobili, żeby nam nie uciekł. Dobra, i weźmiemy, widzowie, Good Axa oczywiście, to się nam najbardziej przyda, dobra. Dobra, jesteśmy przy naszej jaskini, co nie? I teraz, widzowie, wokół tej jaskini będziemy stawiać, widzowie, dosłownie te sadzonki. Także ja tutaj stawiam te sadzonki, które zaraz sobie posadzimy. Także dobra, ja tutaj klikać będę cały czas, aż je posadzimy. Czekajcie, bo mamy tutaj dużo rzeczy, ja to muszę się gdzieś, dobra, gdzieś to na bok dam po prostu. Teraz, widzowie, właśnie stawiamy te właśnie sadzonki, zobaczcie, widzowie. No, jest tego trochę, więc tutaj musimy no, zrobić to.
Dobra, i te drzewo też sobie wyrąbiemy, albo nie, w sumie ono może... Albo dobra, wiecie co, wyrąbiemy, to i tak nie ma znaczenia. Weźmiemy tutaj, postawimy właśnie tutaj i tutaj właśnie będzie nasza baza, to będzie właśnie nasza taka tarcza ochrona tej bazy, która po prostu wokół niej będą drzewa. I widzowie, na drzewo, które byśmy mogli wskoczyć w razie W, gdyby nas będzie na przykład jeleń gonił, to myślę, o kurde, jest lipa, tutaj nie ma takich drzew blisko, to będzie gdzieś dopiero tutaj. No to będzie z drzewami akurat słabo, widzowie, to będzie mega lipa, szczerze wam powiem od razu. Będzie lipa, bo widzowie, ciężko na takie drzewo też wskoczyć, to troszeczkę daleko jest, więc dobra, to jakoś sobie poradzimy, co nie? Mamy tutaj łóżko już stworzone, nasz Bacon Hair właśnie je zrobił. Ja tutaj daję wszystkie rzeczy, widzowie, i zobaczcie, ile mamy tutaj itemków teraz do stworzenia. Zaraz, możemy sobie stworzyć zaraz crafting bencha trójkę, ale łóżko stwórzmy pierw, póki co łóżko sobie stwórzmy, dobra. O, mamy rifla tutaj dał nam Bacon Hair, no i pięknie, dobra, mamy rifla, mamy wszystko. I teraz ja potrzebujemy siedem boltów, siedem metalu i pięć drewna. Mamy, dostaniemy z tej skrzynki kolejny rewolwer, dobra, no jakby nie wnikam, nie? O, zobaczcie, nasze drzewa tam już sobie rosną, no i pięknie. Kurde, szczerze przydałaby się piła łańcuchowa, ale będzie ciężko ją zdobyć. Dobra, mamy tutaj troszeczkę drewna, więc ja je tutaj wkładam, widzowie. I zobaczcie, widzowie, teraz możemy skraftować crafting bencha, także ja tutaj skraftowałem go. Możemy teraz zaraz spróbować good beda zrobić, ale to musimy drewno wyfarmić. Zobaczcie, nasz Bacon Hair ma tutaj y, jakiegoś iron skina, czy coś takiego, iron, iron, widzowie, ten korpus, no wiecie, no. O, czekajcie, jeleń tutaj już jest, dobra, ej, ej, czemu ten jeleń tak szybko tutaj jest, dobra. Ja nie mogę, ale się przestraszyłem go tak szczerze. Dobra, w takim razie ja sadzę tutaj drewno. No nie, no ten jeleń walony, widzowie, no on mi spokoju nie da. Właśnie to będzie największy problem z tym jeleniem, ale jakoś będziemy musieli sobie poradzić, co nie? On mnie dalej goni, no nie, no nie, no nie, widzowie, nie, to są jakieś żarty. To są jakieś jaja, dobra, idę tutaj szybko zlurować. O, tam mamy kolejne dziecko, dobra, to zaraz je zrobimy sobie, ale... Dobra, wiecie co, idę do tej jaskini, robię to, widzowie, teraz, żeby się udało tylko. No, zobaczcie, tych wilków i trochę jest, dobra, no, no już będzie lipa trochę, dobra. Mamy klucz, okej. Dobra, siekiery go albo tego spira, dobra, mamy. Mamy klucz, widzowie, to jest najważniejsze, będziemy mieli kolejnego bobasa, więc... Kurde, kolejny wilk, no nie wytrzyma, widzę, z tymi wilkami, nie? Bo mnie zabije zaraz, nie, zginąłem! Weź pies resp, e, mam bandaż na sobie, musisz mnie uleczyć.
Jeżeli chcesz kupić najlepsze pety w Grow a Garden lub inne itemy do Robloxa, to idealnie się składa, bo na stronie Bloxboom z kodem Engie macie dziesięć procent zniżki na zakupy. Zobaczcie, wybrałem sobie takie pety i wpisuję kod Engie i dostaję naprawdę fajną zniżkę i można zaoszczędzić. Po zapłaceniu wszystkie zamówienia są dostarczane w mniej niż cztery minuty, podajecie swój nick z Robloxa i dołączacie do bota i zawsze macie gwarancję dostania przedmiotu albo zwrotu pieniędzy.
Dobra, nasz Bacon Hair nas uratował, widzowie, na szczęście, dobra. Mamy tutaj kolejnego bobasa. Dobra, wiesz co? Weź go, Bacon Hair, weź tego bobasa, chodź tutaj, Bacon Hair, i weź tego bobasa, ja tutaj się czymś innym zajmę. Wezmę ammo do rifla, idę stąd, póki co, bo zaraz to jeszcze raz zginę, to będzie lipa, nie? Uciekam stąd, bo zaraz mnie jeszcze zabiją te wilki walone. O nie, tam jest jeleń, przy naszym, widzowie, ognisku. Ale dobra, poradzimy sobie z nim. O, dzięki za ciasto, dzięki za ciasto, dobra, ja tutaj wkładam wszystko.
Co się da. I co my teraz możemy tutaj skraftować? No potrzebujemy jeszcze jednego gema kultysty, co nie? No potrzebujemy gema kultysty, widzowie. Dobra, idziemy, widzowie, do naszej jaskini. Wiecie czemu? Bo tutaj właśnie będę chował jedzenie. Mam troszeczkę jedzenia przygotowanego, więc ja teraz po prostu wysypię. Czekajcie, dobra. No surowe przyniosę, no to nieźle, Engie, naprawdę. O, Alpha Wolf Pet, czekajcie, to ile to jeszcze trwa, widzowie? Dobra, okej, spróbujemy znaleźć to. To jest na luzie do zrobienia. O, dobra, widzę, tam jest ten lepszy wilk. Wystarczy, że weźmiemy jego skórę i to tyle, nie? Jakby więcej od tego wilka nie potrzebuję. O, mu heada dałem od razu, dobra. Uwaga, mamy tutaj do wyboru Giant Saka. Nie, no, od razu biorę Giant Saka, widzowie, bo to jest najlepsze i coś on będzie chciał jeszcze. Beer Pelta, no dobra, no nie wiem, czy ja znajdę wilka, widzowie, no się niedźwiedzia. Dobra, widzowie, mamy Beer Pelta, nasz Bacon Hair znalazł go, więc idziemy mu dać temu e, traderowi. Mamy tutaj Iron Body, Strong Flashlight, no to widzę, weźmiemy Strong Axa chyba, nie? Bo jakiego ja mam? Ja mam Good Axa, dobra. Dobra, zobaczcie, teraz to możemy na hita normalnie robić drzewo. Zobaczcie, ile tutaj mam mięsa, widzowie, ja nie mogę. Ile mięsiwa. Teraz wkładamy tutaj dosłownie dwadzieścia drewna, widzę. Wkładam tutaj wszystkie drewno, nie? Zobaczcie, ile mamy tutaj drewna. Okej, co my tutaj możemy stworzyć ciekawego? No weźmy, zróbmy Lightning Roda i torcza oczywiście, bo to się na pewno też przyda. No widzowie, potrzebujemy gema kultysty znaleźć, by się przydało znaleźć kościół. Ale wiecie co? Weźmy, oswoimy tego wilka, bo właśnie możemy oswoić pety i te pety właśnie będą nasze, naszą jaskinię broniły. Dobra, on potrzebuje morsela i steka, idziemy go znaleźć. Teraz musimy kolejnego wilka po prostu zabić, dobra. Okej, jeszcze raz robimy tego y, właśnie Old Flaming Toola i mamy już dwudziesty czwarty dzień, dobra, zaraz musimy się przygotować do jaskini właśnie naszej, tylko czekajcie, jeszcze tylko wilka oswoimy i dobra, teraz będziemy oswojonego wilka, dobra, mamy teraz psa, widzowie, możemy go nazwać sobie, no nie wiem, no nazwiemy go sobie Nubik, nie wiem czemu Nubik, po prostu nazwijmy go Nubik, taką będzie miał normalnie ksywę i jeszcze jednego sobie oswoimy, dobra? Umówmy się tak, widzowie, jeszcze jednego tutaj oswoję, no królika to nam nie ma w sumie potrzeby oswajać, weźmy wilka oswójmy, żeby został naszym psem tutaj. To uwaga, robimy to, chyba będzie idealnie dosłownie nawet. Oj, uderzyłem go, kurde, niechcący go uderzyłem, widzowie, chciałem go oswoić. Nie, on go bije, ej, dlaczego on go bije? Nie, nie, nie. Aha, co tu się stało? Okej, dobra, nie, ja nie, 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 widzę, nie, nie mam pojęcia, co tu się wydarzyło. Dobra, na razie miejmy jednego oswojonego, to nie ma sensu w sumie. To jest niedźwiedź, dobra, nie, nie, ja wiecie co, do niedźwiedzia nie będę podchodził póki co. Tam jest też niedźwiedź. Co tu jest grane? Zjadłem surowe mięso, nie, no łeb niezły. O, co tu się dzieje, widzowie? A, jestem zawieszony. Dobra, otwieramy tę skrzynkę, co my z niej dostaniemy? Uwaga, uwaga. I mamy z niej, co dostaniemy, widzowie? Dobra, Defense Blueprinta, to się przyda na naszej jaskini. Dobra, czy my możemy tutaj wejść? Możemy, dobra. Nie wiem, czy to jest sens w ogóle tutaj wchodzić, ale dobra, spróbujmy, nie? Jakby. Kurde, bo tutaj jest ten, o nie, tu jest jeleń, widzowie. Dobra, ja się cofam szybko. Zaraz zginę normalnie. Dobra, no to spadówę robimy stąd, nie? Uwaga, uwaga, widzowie, chwila prawdy. Jak prezentuje się nasza baza? Zobaczcie, jak wygląda nasza jaskinia. Zobaczcie, mamy prawie obsadzoną całą w drzewie, tylko musimy z tej strony jeszcze troszeczkę zrobić i no z tej, ale jedną, drugą w sumie, no połowę mamy zrobione, zobaczcie, dosłownie połowę mamy zrobione, zobaczcie, ej, kurde, wypadł gościu, ty, normalnie wilk tutaj bije, więc w sumie możemy teraz się skupić na robieniu tej jaskini, w której będziemy musieli żyć jeszcze, widzowie, dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Dobra, tu mamy, zobaczcie, widzę, ja na ciosa to wszystko walę, to jest najlepsza siekiera chyba, nie, dosłownie. Dobra, mamy też tutaj w sumie szpital, No, lekarza, więc sobie wejdźmy do niego. O Jezu, znowu, no nie, <laughs> widzowie, już drugi raz w tym odcinku. Mamy ciasto, weźmy sobie to ciasto. Mamy bandaże dwa, dobra, no to bandaże dwa się na pewno przydadzą, nie? Dobra, jesteśmy tutaj w tym oto miejscu. Co my tutaj możemy zrobić, ty? O, widzowie, zobaczcie, mamy oto właśnie tą skrzynkę. Dlatego otwieramy tą czerwoną skrzynkę. Uwaga, co my z niej dostaniemy, widzowie? Uwaga, uwaga i chainsawa, dobra, mamy piłę, widzowie, i zielonego gema, dobra, nice. Widzowie, mamy piłę łańcuchową, ale fajnie. Dobra, to wkładamy tego gema, widzowie, dobra. Mamy tego gema, to też, to też, dobra. Dobra, zobaczcie, jak nasza baza jaskiniowa się prezentuje. Mamy całą bazę zrobioną sobie prawie. Praktycznie, dobra, jeszcze musimy tutaj posadzić. Więc ja tutaj, widzowie, posadzę, dobra, to stawiamy, widzowie. I zobaczcie, jak to wygląda. No mega, jeszcze jedna strona do zrobienia, ale muszę szybko coś zjeść. Tutaj miałem jedzenie, widzowie, więc ja sobie je wcinam. No, potrzebujemy troszeczkę jedzenia. Dobra, to ja w sumie wezmę ze sobą i pójdziemy do ogniska. Okej, widzowie, możemy stworzyć teraz crafting bench czwórkę. Mamy Giant Beda teraz będziemy mogli stworzyć, tylko potrzebujemy jeszcze jednego gema kultysty. No i zobaczcie, w jaki szybki sposób ja normalnie rąbię te drzewa. Znaczy, ja nie robię, ja je tnę normalnie piłą. Zobaczmy, ile damage robi nasza ta piła, widzowie. Dobra, tu jest wilk, zabijmy go, widzowie. E, no dobra, no tak średnio, tak średnio ma damage. Dobra, tam jest jeleń, ja idę stąd. Czemu akurat jeleń jest przy naszej bazie? Ja tego nie rozumiem, no dobra. O, mamy tam, widzowie, grupę kultystów, którą sobie możemy zaraz spróbować zabić, ale pierw co, to musimy się tych wilków pozbyć walonych, dobra. Dobra, uwaga, lecimy, widzowie, zaczynamy, tylko o, jakiego ja mam loła, nie, nie, ja muszę się pierw wyhealować, bo to tak, widzę, nie może, nie? Tak nie można, tak nie można. Dobra, nasz wilk nam, no dobra, nam, nam pomaga w sumie, ale jakby i tak muszę uważać. Dobra, zabijamy tego niedźwiedzia w sumie też, no ale chyba gema kultysty to my żeśmy nie zdobyli niestety, nie? Kurde, nas piorun zaraz uderzy, to nie są żarty, widzowie. Oj, zobaczcie, tam jest jeleń, widzowie, ja stąd spierdzielam szybko do jaskini. To jest, widzowie, nasza jaskinia, zobaczcie, no, jaskinia w drewnie normalnie. I ją już chyba całą mamy zrobioną w sumie tak naprawdę, o ile nam te drzewa wyrosły, dobra, no. Wygląda to dosyć zacnie, zobaczcie, no, całkiem spoko. Mamy tutaj naszą bazę, więc tutaj dosłownie mamy bazę, jakby swoje ognisko, no ale bez ogniska, ale możemy teraz się tutaj chować, więc tak naprawdę mogę tutaj chillować bombę, nie? Mamy czterdziesty trzeci dzień, widzowie, idzie całkiem nieźle, widzowie, naprawdę idzie całkiem spoko. O, już mamy czterdziesty ósmy, nieważne. I mamy wszystkie dzieci teraz, więc tak naprawdę teraz jeszcze lepiej to będzie szło. Potrzebujemy trochę jedzenia wyfarmić do naszego, widzowie, domu, więc ja zaraz powiem Bacon Hairowi, żeby on tutaj e, jakieś jedzenie nam ogarnął. Nie no, piła łańcuchowa na zabijanie zwierząt jest słabe. Zobaczcie, jaki to ma mały damage. No to już lepiej, widzowie, nie wiem, z laser canona właśnie takiego zabić szybko i po sprawie, nie? I zobaczcie, mamy Torn Body. Nasz Bacon Hair przyniósł nam, widzowie, najlepszą zbroję. Dobra, szybka zawijka do jaskini, bo zobaczcie, co tam się dzieje, ile tam jest kultystów. Ja robię zawijkę. Chyba nasze drzewa tutaj wyrosły, co nie? Wyrosły, dobra. I teraz mamy całą bazę zrobioną. Zobaczcie, tutaj też dwa wyrosły. Kurde, jeleń tu jest. Dobra, czekajcie, widzowie, szybko się chowam przed tym jeleniem. Dobra, schowałem się przed tym jeleniem, on mi chyba nie wszedł. Ale w razie bezpieczeństwa zrobię ten glitch, widzowie, i chwilę poczekam. Dobra, tutaj nie powinien mnie nawet zabić chyba, ale dobra, czekamy tu chwilę. Dobra, mamy dzień, widzowie. Który mamy teraz dzień? Uwaga, mamy pięćdziesiąty szósty dzień, widzowie, zobaczcie, możemy teraz skraftować Giant Beda, możemy skraftować Crafting Bencha piątkę, nasz Bacon Hair nam pomógł troszeczkę. I zobaczcie, widzowie, to mamy Giant Beda, mamy. Zobaczcie, co tutaj się stało, widzowie. Ten kozeł nam zniszczył tutaj właśnie, zobaczcie, ten Y, kurde, czekajcie, wilk tutaj jest jeszcze, dobra, ja nie wiem, co tu się odwala, widzowie. Ja tutaj chwilę miałem awka i zobaczcie, co się stało, dosłownie nam bazę rozwalili trochę, dobra, to musimy ją z powrotem zrobić, widzowie, to jest nieźle. Ja nie mogę, co tu się stało, widzę, to są takie żarty. Kurde, jeszcze tutaj wilk, dobra, nie, ja się muszę go pozbyć, widzowie, bo to nie może tak być. Jezu, prawie zginąłem, nie, ja muszę serio uważać. Zaraz dosłownie zginę, ale dobra, zaraz się kończy noc, to ja idę się na chwilę skryć. Dobra, jest dzień, widzowie, ja nie mogę, w końcu, ja prawie zginąłem, dosłownie prawie zginąłem, widzowie. O, jeleń mnie goni, widzowie, dobra, szybko, szybko do bazy, szybko do bazy, kurde, kurde, dobra. Nie, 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 dobra, to się za dużo dzieje, widzę teraz, kurde. Dobra, chowam się, chowam się, widzowie, szybko. O, dobra, jesteś, Bacon Hair, nice, uważaj, uważaj, uważaj tam, bo tam jest jeleń, musimy przeczekać minutę jeszcze, widzowie, żebyśmy mogli wyjść z tej bazy naszej, nie, bo slipa, dobra. On tu chyba nawet nie może wejść, więc całkiem spoko. Ej, wilk tu przyszedł, co jest grane? My sobie chillujemy bombę, a tu wilk normalnie, dobra, i który my teraz będziemy mieli dzień? Dobra, ja muszę coś zjeść, muszę coś zjeść, dobra, zjadłem steki. I teraz, widzowie, który mamy dzień? sześćdziesiąty piąty i teraz będzie chyba razy osiem, więc będziemy mieli ile? Dobra, mamy który dzień, widzowie? siedemdziesiąty czwarty, dobra. Wiecie co, widzowie, to się chyba uda, chyba już nas nic nie powstrzyma w tym odcinku. Chociaż były momenty, w których no zginąłem nawet, nie? Więc do, dosłownie prawie zginąłem, więc naprawdę, widzowie, widzowie, mamy osiemdziesiąty trzeci dzień. Jeszcze chyba tak z dwa razy musimy tak zrobić i mamy dosłownie dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie oficjalnie zrobione. Nie ma szans, że już zginę, nie ma szans, nie? Jakby prawie na ten challenge się udał, dlatego czekamy jeszcze chwilę na kolejny dzień. I dobra, widzowie, mamy dziewięćdziesiąt dni zrobione, mamy osiemdziesiąty trzeci dzień, teraz będziemy mieli któryś dziewięćdziesiąty, czekajcie. Dokładnie, który mamy dzień teraz, widzowie, razy dziewięć, to mamy dziewięćdziesiąt dwa dni. Dobra, widzowie, jeszcze raz i mamy, widzowie, dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie zrobione, nie? I mamy cały challenge po sprawie, cały zrobiony. I dobra, uwaga, widzowie, chwila prawdy, mamy to, widzowie, udało się zrobić, widzowie, challenge, w którym siedzimy cały czas w tej bazie, w tej naszej jaskini, widzowie, mamy zrobiony challenge, także ja bardzo wam dziękuję za oglądanie, udało się, było ciężko, w ogóle prze-, prawie przed chwilą zabili, ale to nie będzie w odcinku, ale bardzo wam dziękuję za oglądanie, no i elo.